Jan Leonkiewicz, Unia Polityki Realnej. Ja chciałem troszkę odwrócić, odwrócić to pytanie, które zadał kolega z Lewicy, który prosił pana o dobre strony Platformy Obywatelskiej, rządu Platformy Obywatelskiej. Chciałem zadać inne pytanie, bo często, często używa pan mocnych słów, takich jak właśnie zdrada czy, czy zaprzaństwo, wspominaj.
Bardzo rzadko. Wy, naprawdę wyjątkowo, ale jak trzeba, używam.
No tak, może nie. W, każ w każdym bądź razie zarzuca pan Platformie Obywatelskiej, że naraża na niebezpieczeństwo polską suwerenność, polską niepodległość, choćby w stosunkach z Rosją. Dlatego chciałbym zapytać się pana, jak y, używając tej samej skali, y, oceni pan wypowiedzi y, Jarosława Kaczyńskiego, że traktat lizboński był sukcesem polskich negocjatorów, y, jak również to, że Jarosław Kaczyński za tym traktat, traktatem y, sam głosował, chociaż y, przecież wcale nie musiał. Y, Czy użyje pan tej samej skali? Y, Chciałbym, żeby widzowie się mogli przekonać, że w swoich wypowiedziach nie kieruje się pan partyjną, tylko przynależ... znaczy może nie przynależnością, ale sympatią, tylko rzeczywistymi przekonaniami. Chciałbym, żeby pan powiedział, tak, w kwestii traktatu lizbońskiego zdecydowana większość Prawa i Sprawiedliwości popełniła błąd, jeśli nie dopuściła się zdrady.
No ale większość głosowała przeciwko traktatowi lizbońskiemu, w związku z tym nie mogę powiedzieć, że dopuściła się czegokolwiek, co pan tak nagannie ocenia.
Jest nieprawda. Panie, panie pośle, gdy,
A teraz wrócę do problemu zdrady, bo ona jest niesłychanie...
gdyby, gdyby Prawo i Sprawiedliwość wstrzymało się od głosu, to by to nie weszło.
Niech pan pozwoli powiedzieć, dobrze? Niech pan pozwoli, niech pan pozwoli odpowiedzieć. Otóż to jest niesłychanie ważna sprawa. Otóż w kontekście sprawy smoleńskiej nie ja pierwszy użyłem słowa zdrada i działanie przeciwko państwu polskiemu. Jako pierwszy powiedział to pan Krzysztof Parulski, prokurator naczelny prokuratury wojskowej, dwunastego kwietnia w Smoleńsku, mówiąc: ci, którzy forsują konwencję chicagowską jako podstawę tego y, procedowania, działają przeciwko polskiemu interesowi narodowemu. To jest człowiek, który nadzoruje to postępowanie.
Panie pośle, jasne.
To jest prokurator, który nie ma nic wspólnego z prawem i sprawiedliwością, który nie jest antykomunistą, który nie zakładał Komitetu Obrony Robotników, który nie walczył o lustrację.
Pełna,
Wręcz odwrotnie.
pełna zgoda.
On dostał szlify generalskie od pana Komorowskiego i nazwał działaniem przeciwko państwu polskiemu tych wszystkich, którzy forsują konwencję chicagowską.
Chyba omija pan moje pytanie. Panie pośle, a y, jasne, jasne.
Niech pan sobie sam to oceni.
Y, czyli, czyli co, co pan uważa, y, czy powiedział pan kiedyś Jarosławowi Kaczyńskiemu prosto, prosto w oczy, że y, panie Jarosławie albo Jarku, nie wiem jak wy tam jesteście ze sobą, y, popełni, popełniłeś błąd, y, dopuściłeś się czegoś złego, chwaląc ten traktat, negocjując ten traktat głosu.
Muszę panu powiedzieć, że nawet y, rozmowa nasza szła dużo dalej. Powiedziałem mu, ten traktat trzeba zawetować, zakwestionować przed Trybunałem Konstytucyjnym. A pan prezes Jarosław Kaczyński powiedział, znakomicie i masz w tym moje pełne poparcie.
To dlaczego głosował za?
To niech mu pan zada to pytanie, naprawdę, ale nie mnie.
Mam nadzieję, że mam.